Dalej pruć temat, bym powiedział.
Kiedy to ma w ogóle szansę na realizację?
My musimy to uruchomić w granicach, mówię, 15 czerwiec to jest taka graniczna data, nie?
Tak?
To mamy dosłownie 3 tygodnie czasu, żeby to, że tak powiem, odpalić.
Żeby to zrealizować. I to uda się w ogóle?
Tak.
To jest technicznie wykonalne?
Jeżeli będziemy mieli zgodę, bym powiedział, decydentów, to tak.
Ale do kiedy ta zgoda musi zapaść, żebyście zdążyli? Do 15.
Nie, no to musi zapaść
W tym tygodniu.
no do pierwszego musi, że tak powiem, zapaść zgoda, że tak powiem, akceptacja wstępna, bo tam jeszcze kwestia ułożenia szczegółów czy czegoś, to jeszcze kolejny tydzień.
Aha. Ta droga będzie wykonana z asfaltu, z płyt?
Tak, dojazd będzie asfaltowy, przejazd będzie przez płyty, on będzie miał szerokość 3,20, jeszcze jest kwestia uzgodnienia z komunikacją z no, gestorem, bym powiedział, czyli miejskim tym przedsiębiorstwem gospodarki tej, no, raczej od autobusu, miejskim, nie, Miejski Zarząd Dróg, on jest właścicielem i użytkownikiem tego.
Mhm. Miejski zarząd. Aha.
Chodzi o kwestie komunikacyjne, czy MPK, Miejskie Przedsiębiorstwo, czy autobusy, tak, bo to znaczy pasy będą z tego tytułu, że jedna z tych ramion
Czy autobusy się zmieszczą tutaj, tak? Bo to będą dwa pasy, rozumiem, z tego. Wojska Polskiego?
nie, to ramię będzie, że tak powiem, w pasie.
A ramię tej bramki.
Ramię, słup tej bramki będzie, bym powiedział, bo to będzie tak generalnie szło w ten sposób.
Mhm. Mhm.
Tu będzie wygrodzoną barierą, czyli ruch pieszy będzie przerzucony na drugą stronę.
Mhm. Mhm, mhm.
Także tu nie będzie kłopotu.
Czyli ludzie, którzy będą wychodzili z tego podziemia, będą szli tam już wprost.
My mamy koncepcję, tu będzie podbudowa, asfalt, tam będzie przedłużenie asfaltu, prawda?
Mhm.
I to są działki miejskie, więc tak, to są specjalne płyty prefabrykowane, typowe do przejazdów kolejowych, także tu nie ma problemu.
Na torach płyty, rozumiem, tak? Mhm, mhm.